Podsumujmy więc wyniki całorocznej pracy uczniów. Czy pamiętacie początek roku szkolnego, gdy po raz kolejny przekraczaliśmy mury tej szkoły? Z żalem myśleliśmy o minionych wakacjach, a następne wydawały się tak odległe. Nic jednak nie trwa wiecznie. Oto znów jesteśmy na finiszu. Po raz ostatni odebraliśmy nasze świadectwa w murach tej szkoły.
Szanowni zebrani, dzisiejsza uroczystość jest dla nas, ósmoklasistów, szczególnie ważna. Oto po raz ostatni przyszliśmy do tej szkoły. Ostatnia lekcja, ostatni dzwonek, ostatnie spotkanie. Przyszliśmy pożegnać naszą szkołę i wszystkich tych, którzy pracowali z nami i nad nami. Tych, którzy zabiegali o to, by z nas wyrośli ludzie mądrzy, odpowiedzialni i umiejący ofiarować swoje serce innym.
Spędziliśmy razem osiem lat. Tu przeżywaliśmy radości sukcesów i gorycz porażek. Każdy z nas pozostawił w tej szkole cząstkę siebie. Dziś serce przepełnia nas nie tylko radość z ukończenia szkoły, ale także smutek z powodu rozstania z tym wszystkim, co stanowiło wielką istotę naszego życia w ciągu tych lat. I choć nieraz przysparzaliśmy wielu zmartwień naszym nauczycielom, chcielibyśmy, aby w ich pamięci pozostały te lepsze chwile.
Właśnie nadeszła chwila rozstania, a z nią czas refleksji, wspomnień, podziękowań i życzeń. To czas smutny, ale nieunikniony. Jednak towarzyszy nam radość, ponieważ poznaliśmy tu wyjątkowych ludzi, którzy wskazali nam właściwą drogę życia. Nauczyli, jak pokonywać wyboje i nieoznakowane zakręty. Jak mówi poeta, czas obecny ucieka jak strzała. Spróbujmy go na moment zatrzymać.
Szkoło, podstawówko moja, ty jesteś jak zdrowie. Ile ci trzeba cenić, ten tylko się dowie, kto ci skończył. Dziś piękność twą w całej ozdobie widzę i opisuję, bo żegnaj, mówię tobie. Pamięci zawodna, nim sprawi, że zbraknę. Wspomnień o szkole, nim jej nie zabraknę. Nim wyda mi się ledwie chwilą uśnioną, to dzisiaj przeniesiemy duszę utęsknioną. Do tych dni podstawówki, do tych lat zielonych, szeroko na długi ośm lat nauki rozwinionych. Do tych lekcji, gdy uczono nas rzecz rozmaitych, przez nauczycieli do głów naszych bitych, wypłaconych piątkami i przytykanych pałą, za którą od rodziców nam się nieraz dostało.
Przed nami chwila nostalgii i pięknych wspomnień. Zapraszamy na scenę naszą koleżankę Polę, która przeniesie nas w nostalgiczną podróż dźwiękiem i pasją. Posłuchajmy utworu Zbigniewa Wodeckiego Lubię wracać tam, gdzie byłem już.
Rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Tajna operacja. Zakończenie roku szkoły podstawowej zostaje uruchomiona. Agentów klasy ósmej czeka najtrudniejsze zadanie w karierze – opuścić szkołę z godnością i bez płaczu.
Mamy tylko jedną misję – pożegnać się tak, aby długo o nas pamiętali.
Dzień dobry, klaso. Kacper, znowu się spóźniłeś.
A bo taka starsza pani zgubiła pięćdziesiąt złotych.
I pomogłaś jej szukać.
Nie, stanąłem na banknocie i poczekałem, aż sobie pójdzie.
Daj mi to! Kacper, złodzieju jeden!
Dzień dobry.
Co Marta? Pewnie jakiś tam dwieście złotych.
Nie.
To co się stało?
Napadł mnie groźny bandyta. Miał pistolet.
To straszne i co potem?
Zabrał mi zeszyt z wypracowaniem.
Daj zeszyt, wpisuję jedynkę.
Czy w tej klasie jest ktoś, kto robił pracę domową? Proszę, Kuba.
Temat wypracowania: motyw dzikiego zwierzęcia w literaturze polskiej. Henryk Sienkiewicz to autor, który większość swoich prac napisał sam. Przykładem może być powieść pod tytułem Krzyżacy. Jeden z jej bohaterów wybrał się na polowanie. Jechał na koniu, aż piana leciała mu z pyska. Kiedy Jagienka dowiedziała się o jego wyprawie, wybiegła z domu i wyruszyła z kopyta za rycerzem. Dzielna białogłowa, ratując Zbyszka przed napaścią dzikiego zwierza, zabiła go. Bohatera książki Adama Mickiewicza pod tytułem Pan Tadeusz spotyka również przygoda z niedźwiedziem. Myślę tu o tajemniczej postaci księdza Robaka. Tajemniczej, gdyż nikt nie wiedział, co kryło się pod jego sutanną. W czasie polowania ksiądz Robak strzelił do niedźwiedzia, który zwalił się z hukiem i nie czekając na oklaski pobiegł do domu. Takie opowieści mrożą krew w żyłach. Myślę, że spodoba się pani moje opracowanie. No a jeśli nie, to bardzo mi przykro, ale musi pani wiedzieć, że bardzo się starałem. No ale jeśli nie, to trudno.
Daj mi ten zeszyt, Kuba. Sienkiewicz mało literu. Kuba, kiedy używał miękkich liter?
Kiedy mamy słaby wzrok?
Sam pisałeś opracowanie?
Tak.
Sam pisałeś opracowanie?
Tak.
Sam pisałeś opracowanie?
Nie, powiem wszystko, pomaga mi tato.
Za karę dostajesz uwagę i napisz sto razy. Prace domowe będę odrabiał bez pomocy innych. Sto razy, a twój tata sto razy podpisze. Masz, trzymaj. Dobrze, a więc dzisiaj powtórka. Sebastian, wymień dwa zaimki.
Kto, ja?
Świetnie, Sebastian, a teraz wymieńmy nazwiska trzech ważnych Polaków.
Lewandowski, Krychowiak i Fabiański.
A nie słyszałeś o Mickiewiczu, Sienkiewiczu albo Słowackim?
Nie, bo nie interesują mnie nasze narodowi.
Daj dzienniczek, piszę uwagę. Pański syn doprowadził do szału. Proszę coś zrobić, będzie nie myślał i sama sobie poradzę. Jak pewnie wiecie, przysłowie są mądrością narodu, a więc przypomnijmy sobie kilka z nich. Maja, ty pierwsza. Jak cię widzą?
Hmm, to pracuj. Jak cię widzą, to pracuj.
Może ktoś widowni, może pomoże. Jak cię widzą? Świetnie, słyszycie? Patrzcie i uczcie się. I teraz Mateusz, kto rano wstaje?
Kto rano wstaje, ten się nie wyśpi.
Widownia, pomożecie?
Wiktorka zostaje? Temu Pan Bóg daje. No dobrze, teraz mm, Sebastian Lubecki. Nosi wilk razy wilka?
Dopóki mu się ucho nie urwało.
No widownia, pomożecie? Nosi wilk razy wilka? Świetnie. To teraz Angelika. Gdzie kucharek sześć?
Tam ciasno w kuchni.
Nie, nie ma jedzenia. Gdzie kucharek sześć? Świetnie. To teraz mm, Wiktor. Ehm, em, jak tego challenge?
To mi powiedz.
Widownia? E, świetnie. Teraz Bartek. Oko za oko?
A będziesz miał zeza.
No nie. Widownia, pomocy. Świetnie. To teraz Karolina. Gdzie dwóch się bije?
Gdzie dwóch się bije, tam wiele ciekawych rzeczy można się dowiedzieć.
Ja? Gdzie dwóch się bije? Świetnie. To teraz um, Dominik. Gość dom?
Woda zupa.
Widownia? Gówno, super. To teraz, um, no dobrze, to zapiszemy sobie pracę domową. Ja wyobrażam sobie pracę dyrektora. Pola, czemu nie piszesz?
Czekam na sekretarkę.
Zmasz tablicę. Stop, stop! Czy ta sucha gąbka musi napić zerem? Dostajesz uwagę. Nie moczy gąbki, powodując tym samym epidemię pylicy wśród nauczycieli.
Proszę pani, a co to jest? Ma sześć nóg i czarne głupiaste oczy.
Nie wiem.
Ja też nie wiem, ale to coś chodzi pani po ramieniu.
Co? Uczyć czy nie uczyć?
Teraz pragniemy podziękować nauczycielom i pracownikom. Kochana Pani Halinko, przez te kilka lat była Pani naszą wychowawczynią, nauczycielką, psycholożką, mediatorką, czasem detektywem, a przede wszystkim drugą mamą. Wiemy, że Pani cierpliwość była wystawiana na ciężkie próby, ale mimo wszystko zawsze wierzyła Pani, że z tych rozgadanych i zapominalskich uczniów coś jednak będzie. Dziękujemy za każdy uśmiech, za każdą rozmowę, za wsparcie. I oczywiście za niezliczone, niezapowiedziane kartkówki z angielskiego, które nauczyły nas nie tylko gramatyki, ale też czujności. Choć czasem pewnie miała Pani okazję uciec z klasy przez okno, została Pani z nami do końca. I za to z całego serca dziękujemy. We will miss you a little bit more than kartkówki.
Szanowna Pani Dyrektor, kochana Pani Magdaleno Olender, do dziś nie wiemy, jak to możliwe, że jedna osoba może uczyć aż tylu przedmiotów, zarządzać szkołą, pisać plany, organizować wydarzenia i nadal wiedzieć, kto nie przyniósł pracy domowej. Jest Pani absolutnym mózgiem operacyjnym naszej szkoły i choć czasem baliśmy się tych historycznych sprawdzianów, jakby miały zadecydować o naszym losie, to jednak zawsze było w tym wszystkim coś z pasji i zaangażowania. Dziękujemy za to, że mimo tylu obowiązków zawsze była Pani otwarta na nasze pomysły i pozwalała nam tworzyć szkolne akcje, zabawy, wyjazdy i wydarzenia, które na pewno zostaną z nami na długo.
Kochana Pani Bożenko, to właśnie z Panią zaczynaliśmy naszą szkolną przygodę. Najpierw w przedszkolu, potem w klasach jeden trzy. Dziękujemy za cierpliwość, ciepło i za to, że dała nam Pani najlepszy możliwy start w szkolnym życiu. Za to, że wprowadziła nas Pani w kolejne etapy nauki z uśmiechem, sercem i tańcem. Bo przecież to Pani nauczyła nas pierwszych układów. I choć niektórzy z nas nadal tańczą jak słupy soli, to i tak było wspaniale. Dziękujemy, że była Pani naszą pierwszą szkolną ciocią, która pokazała, że szkoła to nie tylko nauka, ale też radość, zabawa i zgrana baśka. Zawsze będziemy Panią wspominać z ogromną wdzięcznością i uśmiechem.
Pani Ewie Wesołowskiej dziękujemy za wszystkie lekcje, na których czasem czuliśmy się jak bohaterowie zemsty, pokonani i zaskoczeni. Za testy dłuższe niż Quo Vadis, za kartkówki z treści, które jeszcze nie zdążyliśmy przeczytać. Język polski z panią nauczył nas wiele. Jak pisać rozprawki, nawet jak nie wiemy, o czym mówimy, jak unikać błędów językowych oraz jak uniknąć wzroku pani, gdy zapomniało się pracy domowej. Dziękujemy za całą tę językową jazdę bez trzymanki. I za to, że mimo wszystko coś tam jednak z tego polskiego wynieśliśmy, nie licząc stresu.
Pani Geni Kamińskiej. Dziękujemy za lekcje pełne działań trudniejszych niż, niż nasze życie życiowe, a także sprawdzianów, po których długopis sam się składał, żeby nic więcej nie pisać. U Pani po zadaniu z ułamkami zawsze był czas na opowieści o piesku, o podróżach oraz to, co się działo w sklepie. Dziękujemy też za groń obowiązkowych punktów, które każdy brał na serio, przynajmniej przez minutę. Uwagi dla chłopaków, którzy nie potrafili wytrzymać od gadania do pięciu minut. I za to, że Mateusz do dziś nie oddał pani linijki, może odda liceum. Choć od matmy czasem bolała nas głowa bardziej niż kartkówki z Polaka, to pani uśmiech, żarty i serdeczność sprawiały, że i tak lubiliśmy te lekcje, bo nawet jeśli nie wszystko rozumieliśmy z matematyki, to zrozumieliśmy, że pani to po prostu dobry człowiek z wielkim sercem.
Drogi Panie Ryszardzie, dziękujemy za wszystkie wycieczki, które były tak dobrze zorganizowane, że do dziś wspominamy je z uśmiechem. Dziękujemy też za bip testy, które dla niektórych z nas były prawdziwą drogą przez mękę, a także za maraton koszykówki przez całą ósmą klasę, który sprawił, że mamy, mamy kondycję, refleks i niezłą traumę od dźwięku odbijającej się piłki.
Pani Małgorzacie Grudzińskiej dziękujemy za lekcje pełne napięcia elektrycznego, reakcji naszych na klasówki i niezapomnianych doświadczeń, zwłaszcza psychicznych. Fizyka i chemia nauczyły nas wielu rzeczy, na przykład tego, że nie da się nauczyć całego rozdziału w jeden wieczór, ale też tego, że nauczyciel potrafi być bardziej wybuchowy niż reakcja solu z wodą. Dziękujemy za wymagania, żarty, konsekwencje i za to, że zawsze Pani wiedziała, kiedy trzeba cisnąć, a kiedy się pośmiać. Będziemy wspominać Panią z drżeniem, ale i z uśmiechem.
Pani Magdalenie Grodzkiej-Błąkowskiej dziękujemy za każdą lekcję rosyjskiego i L I B, nawet jeśli czasem bardziej niż spasiba chciał się powiedzieć oj, ciężko. No i oczywiście szacunek za rękę oczy, bo nikt, absolutnie nikt nie potrafi tak złapać człowieka życia jak pani. Nawet jak człowiek się opieką i nie ruszał dużo. Dziękujemy za wymagające lekcje, za dyscyplinę, ale też za poczucie humoru i za to, że uczyła nas pani nie tylko przedmiotów, ale i odpowiedzialności. Do swidania i wszystkiego dobrego.
Pani Ewie Kozłowskiej-Żukowskiej dziękujemy za biologię na poziomie przetrwania w dżungli, bo na Pani sprawdzianach trzeba było mieć wiedzę, odwagę i czasem dobre ściągę. Za W D Ż, na których było więcej śmiechu niż na przerwach.
Pani Dorocie Pakulniewicz dziękujemy za lekcje geografii, których dało się czegoś nauczyć. I za to, że nawet jak bywało ostro, to zawsze z humorem. Z taką nauczycielką żadna godzina była się straszna.
Pani Ewie Gosłowskiej, Pani Katarzynie Zalewskiej i Pani Marzenie Szyszło. Dziękujemy za to, że na świetlicach nie zwariowaliście z nami. Choć pewnie było blisko, że były pierniczki, śmiech i średnie słowo do lekcji. Pani cierpliwość to coś więcej niż supermoc. Pani Marzence dziękujemy za lekcje przyrody w czwartej klasie, które nauczyły nas, że łatwy przedmiot nie oznacza łatwej oceny. Do dziś pamiętamy, że czwórka z przyrody to jak szóstka z fizyki.
Panu Markowi Gierałtowiczskiemu, chociaż nie uczył nas pan ani jednego przedmiotu, to i tak nauczył czegoś ważniejszego, że szkoła może być pełna życzliwości, uśmiechu i dobrego Panie Marku, dziękujemy za to, że zawsze miał Pan dla nas żart, dobre słowo i świeżą energię, nawet jak robiliśmy za dużo hałasu. Był Pan jak promień słońca w szkole, tylko, tylko bardziej zabawny. Pani Beatce Przychodzą dziękujemy za to, że nigdy nie odmówiła nam Pani kolorowanek, kartek, mazaka ani pomocy w awaryjnych sytuacjach. Zawsze mogliśmy liczyć na Pani uśmiech i wsparcie i za to jesteśmy ogromnie wdzięczni.
Pani Basi Stępień, dziękujemy za lekcje, na których poznaliśmy nie tylko Pismo Święte, ale też świętą drodze bonusowych punktów. Za to, że nawet gdy chłopacy robili remont w klasie, to pani z radością wystawiła minus pięć w dzienniku. Za to, że ćwiczenia z religii krążyły po klasie szybciej niż płatki na przerwie. Dziękujemy też za wychowawczą lekcję pokory, bo Dominik przez pół roku błagał o pozwolenie na wyjście do toalety. Nigdy nie zapomnimy tych lekcji, bo jak tylko przypom- przypominamy sobie o religii, słyszymy dźwięk rozrywanych minusowych punktów do Libusa.
Panu Michałowi Trąbkiewicz dziękujemy za lekcje, które na długo zostaną w naszej pamięci. Panie Michale, dziękujemy za to, że od czwartej do siódmej klasy nasze głosy nie były aż tak straszne, bo potrafił je Pan ujarzmić, a w dni wolniejsze za bajki, które ratowały nasz śpiewający los. Panu Januszowi Skarżyńskiemu dziękujemy, bo dzięki Panu wiemy, gdzie wbić żarówkę, zrobić rysunek techniczny i że świat rok bez katastrofy. Choć czasem było ciężko, to jakoś przetrwaliśmy i to z sukcesem.
Pani Basi Śledziewskiej dziękujemy za to, że nauczyła nas Pani cierpliwości i że informatyka to nie tylko komputery, ale też papier, długopis i chęć przed pytaniem o różne algorytmy. Za kartkówki cudzyźni, które doprowadziły nas do perfekcji w szybkim pisaniu świąt. Proszę Panią, ostrzegamy wszystkie przyszłe roczniki, niech Was nie zwiedzie ikona komputera, to nie gra, to walka o przetrwanie. A tak serio dziękujemy za wytrwałość i za to, że nauczyła nas Pani, że informatyka to coś więcej niż klikanie, to życie na krawędzi systemu i nerwów.
Pani Basi Mieszkowskiej, Pani Beatce Ciecierskiej dziękujemy za to, że przez te wszystkie lata czuwały Panie nad szkołą i nad nami, choć z nami bywało trudniej. Dziękujemy za głośne krzyki, śmiechy na przerwach, rzadkie kablowanie i te cudowne zwolnienia z lekcji, bo trzeba pomóc. Dziękujemy z całego serca. Panu Tadeuszowi Jaworskiemu, konserwatorowi naszej szkoły, dziękujemy za to, że nic się nie psuło na długo, bo Pan zawsze był na posterunku. Szkoła bez Pana nie byłaby taka sama.
Pani Basi Rutkowskiej-Naksuło, Pani Magdzie Filipowicz i Pani Basi Grabowskiej dziękujemy, że nie bała się Pani naszych nastoletnich dramatów i zawsze miała czas, by wysłuchać, doradzić albo chociaż przytaknąć wyrozumiałą miną. Stały Pani na straży naszego zdrowia psychicznego lepiej niż my sami i za to jesteśmy ogromnie wdzięczni.